Hejka, słuchajcie, witamy Was w oj, trochę stresującym dniu. Nela, możesz tu nie harczyć? O, może tak będzie lepiej. Słuchajcie, Nela dzisiaj ma zabieg. Dzisiaj ma kastrację. Jest godzina czternasta piętnaście, za jakieś dwadzieścia minut musimy wyjść z domu, <laughs> ale ty się cieszysz? No fajnie, e, bo jesteśmy umówione na godzinę piętnastą, a jeżeli chodzi o przygotowania, no to Nela jest na czczo od ośmiu godzin. O godzinie dzisiaj szóstej rano dostała malusieńkie śniadanko, no i od tego czasu nic tam absolutnie nie dostawała. I to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o przygotowanie do zabiegu. Pies po prostu musi być na czczo. Ta dzienna rutyna została już zaburzona tym śniadaniem, bo ono było jakoś dziwnie wcześnie dla psa i było małe, więc ona tak koło południa już tak chodziła i tak trochę szukała w ogóle, dziwnie się zachowywała, tak chodziła po mieszkaniu, trochę szukała po kątach nie wiadomo czego, więc no ona wyczuwa, wyczuwa, że coś się będzie działo właśnie przez tą zmianę rutyny. I jeszcze co się okazało, no wiecie, zbierając rzeczy do weterynarza, szykując się jakby od rana na to, co się będzie działo, yy, chciałam wyciągnąć z szafki książeczkę zdrowia Neli, w sensie ona ma paszport. Ma paszport, no i w paszporcie, paszport jest traktowany jak książeczka zdrowia. Tam są wklejane wszystkie te naklejki ze szczepień i tak dalej. No i poszłam do szafki na pewniaka po prostu sięgnąć po paszport, okazało się, że tego paszportu nie ma. No więc dzisiaj Nela ma zabieg, a nie mogę znaleźć jej książeczki zdrowia, więc to jeszcze nie dość, że ogólnie dzień jest trochę stresujący, no to jeszcze coś takiego się e, wydarzyło, że nie mogę znaleźć jej książeczki zdrowia, zaczęłam się denerwować, szukać po całym domu, w końcu nie znalazłam i wiecie co, już machnęłam na to ręką, bo też nie chcę, żeby po prostu Nela widziała, że ja się czymś stresuję. Generalnie nie ma jakiegoś dużego problemu, bo zabieg będzie przeprowadzany u, w gabinecie weterynaryjnym, do którego jakby zwykle chodzimy, więc oni tam nas znają, mają dane psa, mają dane moje, więc żadnego problemu nie będzie. Natomiast no kurczę, przydałoby się jednak to znaleźć. Dobra, to my się powoli zbieramy, już nie myślę o tej książeczce zdrowia, bo to gorzej tylko wpływa na wszystkich, że ja się stresuję, a to nie jest w sumie takie ważne. Już jak będzie po wszystkim, po zabiegu, to, to zajmę się szukaniem tego wszystkiego. Nie będę sobie brała na dzisiaj kolejnego zmartwienia na głowę. No dobra, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Odezwę się później. Pa, pa. Słuchajcie, pokażę Wam, co znalazłam w ostatniej chwili. Tak, jest paszport i nie mam pojęcia, co on robił, ale tutaj, w sensie, co on robił w moim planerze. Mam taki planer, w którym sobie zapisuję yy, i jakieś tam rzeczy związane z pracą i różne tam zadania. Yy, I był właśnie na końcu tego planera wetknięty. Oj, podejrzewam, że po to, żeby się wyprostował. Już teraz sobie przypominam, że chyba ten paszport się trochę tak zgniótł, bo on niestety jest strasznie taki miękki. Jak był pakowany do plecaka i potem chciałam go wyprostować, więc właśnie włożyłam w takie miejsce. Brawo, Kasiu. No, no ale dobra. E, jeden problem z głowy, wszystko mamy.
I jedziemy. Nelcia, gotowa jesteś? O, jeszcze nie wiesz, co cię czeka. Dobra, lecimy. W gabinecie weterynaryjnym lekarze zapytali się mnie, czy chcę być przy podaniu premedykacji, czyli w momencie, kiedy pies zaśnie, czy nie. Oczywiście chciałam, więc przy mnie została podana premedykacja. No i Nelcia powoli zaczęła zasypiać. Zanim zupełnie zasnęła, to minęło około dziesięć minut, natomiast już to, że zaczęła jej opadać głowa, zaczęły jej się zamykać oczy, pojawiło się bardzo szybko. Mam wrażenie, że to były ze trzy minuty po, po zastrzyku. Byłam z nią zostawiona sama w gabinecie, więc miałyśmy chwilę dla siebie. Tylko pamiętajcie, że to nie jest czas, żeby tulić psa, gadać do niego i go głaskać. Tylko na początku właśnie jak przyszłyśmy i Nelci kazałam się obok mnie położyć, pogłaskałam ją ostatni raz i potem po prostu siedziałam cicho, żeby nie przeszkadzać jej w tym, żeby zasnęła. Więc pamiętajcie, żeby nie gadać i nie tykać za bardzo psa, kiedy on już dostaje premedykację. Niech sobie spokojnie zaśnie. Nelci powoli opadła główka, no i po prostu zaczęła odlatywać. Weterynarze co chwilę przychodzili, patrzyli, w jakim Nelcia jest stanie, czy już zasypia, czy jeszcze nie. I w momencie, kiedy już powiedzmy odleciała, Nela została przełożona na bok, no i po chwili została zabrana do sali, gdzie miał się odbyć zabieg.
Słuchajcie, właśnie weszłam do domu, Nela została w gabinecie około trzy godziny. Będzie to wszystko trwało, bo jeszcze po zabiegu pies musi się wybudzić, jeszcze będzie jakaś kroplówka i tak dalej, i tak dalej. Więc no trochę to trwa, bo jak, by, jak kastrowałam Franka, to to wszystko trwało, nie wiem, wydaje mi się, że około godziny. Też jest film na kanale o kastracji kota, więc e, możecie sobie zerknąć. Jeszcze w międzyczasie e, pojechałam do Selgrosa, więc Nela będzie miała coś fajnego na kolację, kupiłam jej pstrąga, no i tam też inne, inne rzeczy. No więc teraz po prostu czekamy. Właśnie dzwonił weterynarz, jest wszystko dobrze, mogę jechać po Nelę.
Dobry piesek.
Tutaj możecie zobaczyć, jak zachowuje się Nela tuż po odebraniu jej z gabinetu. Oczywiście jest otumaniona i to dosyć mocno, no ale jest to normalne. Nie jest to pies, który przelewa się przez ręce. Ona normalnie chodziła, nawet truchtała, więc no wszystko w porządku. Załatwiła się, trochę miała taki wzrok nieobecny, no ale to jest niestety normalne.
Już jesteśmy w domku, jak widzicie, wszystko jest dobrze. O, Nela pewnie trochę inaczej pachnie teraz, więc koty muszą ją obwąchać. Wszystko jest w porządku. Nela jest trochę wariatką, e, bo byłam sama... Uciekaj, czeka. O Jezu. E, byłam sama ją odebrać. O co ty się tak rozpłaszczyłaś, Boże! E, więc poprosiłam o pomoc e, lekarza Neli, żeby pomógł mi ją wpakować do bagażnika, żeby sobie, wiecie, e, nie uszkodziła, e, żeby szwy się nie pozrywały. No to wyszliśmy razem. Wyszliśmy razem do tego bagażnika, otwieram auto i zanim my się zorientowaliśmy, co się stało, to słuchajcie, Nela już była w środku. No nie powinna skakać e, kilka, wiecie, kilkadziesiąt minut po zabiegu, no natomiast tak się niestety stało. Więc to jest po prostu wariatka, jest tuż po narkozie, a po prostu w, w mgnieniu oka wskoczyła, wiecie, do, do bagażnika. No jest bida. No, dobry piesek. Wiecie, no ona jeszcze jest, no, otumaniona, ale podobno dzisiaj absolutnie nic ją nie ma prawa boleć, bo jest na bardzo silnych lekach przeciwbólowych. No po prostu jest taka zamulona, no ale wszystko w porządku, podobno rana też jest bardzo mała, a za dziesięć dni będziemy zdejmować szwy. Jutro wizyta kontrolna, no, no tu odlatuje. No mam pilnować, żeby się nie przegrzała, więc zaraz włączę klimatyzację i będzie okej. Biedna jest taka otumaniona, ale wiecie, no jest świeżo po narkozie. No podobno przeszło wszystko bez żadnych komplikacji, wszystko jest w porządku. Jutro e, o piętnastej mamy wizytę kontrolną. Teraz za niecałe dwadzieścia minut, czyli godzinę po tym jak ją odebrałam, godzinę po tym jak ją odebrałam, może zjeść posiłek. Normalny posiłek to co zwykle je, nie mniejszy, nie, nie większy, taki jak zwykle. Załatwiła się już, bo jak ją przywiozłam, wyszłyśmy jeszcze sobie na trawniczek, żeby e, jakby chciała to, żeby się załatwiła, się załatwiła. No więc wszystko w porządku. No dzisiaj będzie taka otumaniona, to mi weterynarz powiedział, że dzisiaj tak to będzie wyglądało, ale wiecie, normalnie jak ją wyciągnęłam z auta, to nie to, że się przelewa przez ręce czy coś, tylko normalnie chodzi, nawet tak delikatnie truchtała po tej trawce, kawałeczek dosłownie z nią przeszłam, tylko tyle właśnie, żeby się załatwiła, absolutnie wiecie, nie jakiś długi spacer, ale normalnie, normalnie się zachowywała, normalnie chodziła, no więc wszystko w porządku.
Hejka, jest dzień po zabiegu, właśnie wstałyśmy. Słuchajcie, jest problem z jedzeniem, bo wczoraj Nela kolacji nie za bardzo chciała zjeść. Jej właśnie wczoraj kupiłam świeże mięso, zrobiłam na świeżo porcję z barfa i nie chciała ruszyć. Dopiero jak jej obgotowałam porcję, to tak trochę powąchała, ale tak naprawdę musiałam jej podziabać na, na mniejsze kawałki. Dopiero jak dostała z ręki, to coś tam przełknęła. Myślałam, że dzisiaj będzie lepiej, bo jak się obudziła, to już taka żywa i w ogóle chciała wskakiwać na łóżko, więc już zupełnie normalnie się zachowywała. Dałam jej posiłek, no i znowu nie bardzo. Więc nie zmuszałam ją do tego barfa, też nie mam teraz czasu, żeby jej to podgotować, bo zaraz wychodzę na szkolenie. Więc dałam jej po prostu mokrą karmę i mokrą karmę bardzo ładnie zjadła. Nie wiem, o co chodzi. No więc Nelcia zjadła, za chwilę ją wyprowadzę na dwór i zostanie sama na jakieś dwie godzinki. Mam dzisiaj dwa szkolenia ze szczeniaczkami, ale tutaj blisko w Piasecznie, no więc będzie sama dosyć krótka, potem już cały dzień będę z nią tutaj sobie siedziała. Może Wam pokażę jakieś przebitki ze szkolenia, bo będą ze słodkimi, malutkimi szczeniaczkami. Dobry piesek, tak. No moja bida. <laughs> Już dzisiaj lepiej, co? Już lepiej. Piąteczka. Super, brawo, ale dobry pies. Super, zaraz pójdziemy na spacerek. No, na spacerek. No, dobry piesek. Wróciłam ze szkolenia i teraz przejdziemy się z Nelą na spacerek. Pokażę Wam, jak ona dzisiaj funkcjonuje, ale generalnie już zachowuje się zupełnie normalnie. Ja? Idziemy na spacerek? No. No, dobra, ubieramy się. Zobaczcie, kupiłam Neli ostatnio taką fajną zabawkę. To jest taki wąż, który tutaj jest rozcięty i do środka można wkładać smakołyki albo na przykład mokrą karmę. No i wiecie, na upały to jest super, bo to można zamrozić. Coś takiego, taka guma nie powinna e, się popsuć, popękać w zamrażarce, więc to jest właśnie super rozwiązanie na upały. Ostatnio w domu staram się mieć mokrą karmę właśnie, a to do konga, żeby wypełnić, a to jakieś inne zabawki na przysmaki i właśnie teraz przygotuję Nelly takiego węża.
Tak wygląda. Cześć Nela. Gotowy wąż. Trochę się przy tym upaćkał, ale to nic, jakby to pewnie wymaga wprawy, żeby to tak ładnie tutaj wszystko napełniać. No i teraz włożę do zamrażarki, a potem pokażę Wam, jak Nela się tym zajmuje. Generalnie nie trzeba tego wkładać do zamrażarki, tylko po prostu jeżeli to się zamrozi, to będzie pies jeszcze więcej czasu nad tym spędzał. Więc ja takie zabawki zwykle zamrażam. No dobra. Nelcia, zbieraj się. Jedziemy do pana weterynarza. No słuchajcie, dochodzi piętnasta, więc jedziemy na wizytę kontrolną. Dobra, lecimy. Wróciłyśmy od weta, wszystko jest w porządku. Nela dostała antybiotyk i przeciwbólowy jeszcze i dostałam tabletkę, żeby jej jutro podać też przeciwbólową. No i właściwie tyle. Mogę Wam pokazać, zaraz tutaj wkleję, jak wygląda rana. Goi się ślicznie, nie ma żadnego, żadnej opuchlizny, nic nie wycieka, wszystko jest idealnie. Dobra, dzisiaj nie jest tak gorąco, jest e, trochę przyjemniejsza temperatura, ale i tak e, dam Neli jakąś zamrożoną zabawkę. Wyciągnę jej tego węża i Wam pokażę, jak to wygląda. Nela, zobacz, chcesz takie coś? Proszę bardzo. Nela jeszcze nie wie trochę o co kaman, no ale to wiadomo, z czasem się nauczy, jak sobie trzeba z tym radzić. Hejka, witam Was na drugi dzień po zabiegu i wiecie co? Ja już właściwie nie mam Wam co pokazywać, bo już wszystko wróciło do normy. Nela ma normalny apetyt, je swoje porcje barfa. Tak jak na samym początku po zabiegu wzgardziła barfem, tak teraz już wszystko jest w normie. Jest energiczna, radosna, już, już wszystko jest normalnie. Z rany nic absolutnie się nie sączy, nic nie spuchło. Wczoraj była ta wizyta kontrolna u weterynarza, dzisiaj jeszcze Nela dostanie tabletkę przeciwbólową. I właściwie tyle. Po prostu czekamy na zdjęcie szwów, które będzie w dziesiątym dniu po zabiegu. Oczywiście Nelcia ma teraz ograniczoną aktywność, chodzi na takie krótsze spacery i tylko na smyczy. No i właściwie tyle. I tak teraz za bardzo nie chodziłyśmy na jakieś super długie, nie wiadomo jakie spacery, bo e, wiecie, są te upały, więc raczej starałam się Nelę męczyć w domu, właśnie dawałam jakieś kongi, rzeczy do wygryzania, zamrożone zabawki z przysmakami, więc no mówię, tak naprawdę niewiele się zmieniło. Generalnie plan na ten odcinek był taki, żeby Wam pokazać od dnia zabiegu aż do zdjęcia szwów, jak to wszystko wygląda. Natomiast ten odcinek byłby wtedy strasznie nudny, no bo mówię, nic się nie dzieje, już jest wszystko w normie. Zobaczcie, Nelcia sobie śpi. Byłyśmy na spacerku, zaraz... Aha, magiczne słowo. <laughs> Zaraz dam jej e, jakąś zabawkę do wygryzania. No i tak, no już, już wszystko zupełnie normalnie. Tak, Nela?
No właśnie, tylko w ciuchach chodzisz, tak? No, jeszcze kilka dni. Jest jeszcze jedna kwestia, której nie poruszyłam i jest to kwestia finansowa. No bo wiem, że jak się szykujemy, znaczy szykujemy naszego psa na zabieg, to oczywiście też takie rzeczy są ważne, żeby móc się przygotować i u nas to wyglądało w ten sposób, że przed zabiegiem Nela miała pobraną krew, badania krwi kosztowały około stu złotych, natomiast sam zabieg to był koszt ponad pięćset złotych, pięćset dwadzieścia złotych i potem ta wizyta kontrolna to było siedemdziesiąt jeden złotych. No jeszcze będzie zdjęcie szwów, ale to podejrzewam, że też będzie mniej więcej tyle, co ta wizyta kontrolna. Nela nie interesuje się raną, nie interesuje się ubrankiem, dzielnie to wszystko znosi. Więc słuchajcie, myślę, że to jest moment, żeby e, zakończyć ten odcinek. Jeżeli coś tam się będzie działo albo będę chciała coś dodać, to po prostu wtrącę jakiś komentarz w kolejnych odcinkach, które się pojawią na kanale. Natomiast myślę, że e, no, wyczerpaliśmy tem- temat na ten moment. Jeszcze od razu dodam, że jeżeli ma-, macie jakieś e, pytania dotyczące samego zabiegu, e, kiedy go wykonać, e, jaką metodą, nie wiem, jakie znieczulenie, jakie badania są potrzebne, to wszystko są pytania do waszego weterynarza. Wasz weterynarz, który prowadzi waszego zwierzaka, no zna go najlepiej i najlepiej e, dobierze badania, metody, nie wiem, wszystko, co tam będzie potrzebne, więc no to nie są po prostu pytania do mnie. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to zadawajcie je swojemu weterynarzowi, a jeżeli, nie wiem, nie chcecie pytać swojego weterynarza, to może jest sygnał, żeby zmienić osobę, która prowadzi waszego psa, bo musicie ufać swojemu lekarzowi weterynarii. Jeżeli mu nie ufacie, no to coś nie gra. Więc tak jak mówię, wszystkie takie pytania bardziej medyczne to kierujcie nie do mnie, tylko do swojego weterynarza. Jeszcze tylko taki dam komentarz, że właściwie najtrudniejsze, co było w tym wszystkim, no to tak, najtrudniejszy moment to był, kiedy zostawiłam Nelę u weterynarza i czekałam na ten telefon, że już mogę po nią przyjechać i wszystko w porządku. To oczywiście było bardzo stresujące, ale największym problemem, wiecie co było? Wpakowywanie Neli do auta i potem pomaganie jej wyjść z tego auta. No bo pies ma świeżo założone szwy i nie może tak sobie skakać, fikać. A z Nelą no ciężko nam szło, bo ja próbowałam jej pomóc, to właściwie wychodziło tylko gorzej. Czasami ona wskoczyła, zanim ja w ogóle e, zobaczyłam, że, że cokolwiek się dzieje, więc no ale szczęście w nieszczęściu, że nic tam się nie stało, żadne szwy nie pękły. No ale to tak, taka uwaga, że nie wiem, jak możecie, to pożyczcie taką rampę na przykład, jeżeli, nie wiem, ktoś z waszych znajomych ma dla swojego psa, e, albo jakiś stołek, żeby podstawić, jakiś taki schodek, e, żeby psu było łatwiej wejść do, do bagażnika, bo właściwie to, to było największym, największym takim problemem w tym wszystkim. Jak ją wpakować do auta i potem wyjąć z tego auta, żeby ona nie skakała. No więc to tak na, na przyszłość, taka nauczka, że trzeba pokombinować może właśnie z takim schodkiem, Albo poszukać po prostu wśród znajomych e, rampy, taką, takiej rozkładanej, żeby pożyczyć i żeby ten psiak mógł sobie wchodzić. No bo wiecie, jeżeli pies jest mały, no to po prostu go bierzemy w ręce, natomiast no, jak już mamy wilczka, no to jest problem. No dobra, to już nie przedłużam. Mam nadzieję, że dzięki temu, że zobaczyliście, jak to wszystko wygląda, e, będziecie po prostu spokojniej podchodzić, um, jak wasze psy będą to samo przechodziły. No bo wiadomo, to czego nie znamy jest przerażające, a jak już wiemy, jak to wszystko wygląda, pokaza- pokazałam wam ramę, ranę, e, kondycję Nelly tuż po powrocie od weterynarza, potem w następnym dniu, no dzisiaj mówię, już się zupełnie normalnie zachowuje, więc jak już tak wiemy, z czym, e, z czym się wiąże ten zabieg, no to tak jakoś jest nam łatwiej. Więc e, po to właśnie powstał ten odcinek, żeby pokazać dokładnie, e, jak to wygląda, tak od strony właściciela. No dobra, to tyle. E, jeżeli Wam się podobało, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!